Dzień dobry, jestem mamą uczennicy klasy drugiej Szkoły Podstawowej numer szesnaście oraz ucznia klasy pierwszej tej szkoły. Z programem Ogarnij Inżynierię zetknęłam się na targach albo konferencji na Stadionie Narodowym i pomyślałam, chciałabym, aby moje dzieci mogły uczyć się matematyki, przyrody, plastyki w ten właśnie sposób, aby potrafiły łączyć wiedzę z różnych dziedzin w codziennym życiu. Do pomysłu udało się przekonać burmistrza dzielnicy Ursynów, pana Roberta Kempę oraz naczelnik Wydziału Oświaty, panią Joannę Siennicką. Dzięki współpracy program Ogarnij Inżynierię udało się wprowadzić do szkół publicznych w całej dzielnicy Ursynów. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że moje dzieci też będą mogły z niego skorzystać, bo to bardzo fajny program i uczy, jak wykorzystać wiedzę w codziennym życiu.
Cześć, jestem Filip. Chodzę do klasy czwartej B do Szkoły Podstawowej numer szesnaście imienia Tony Halika w Warszawie. Miałem okazję zostać inżynierem w projekcie Tajemnica Zielonych Dachów. Na przyrodzie mierzyliśmy temperaturę i robiliśmy własne termometry. Na technice robiliśmy domki i wkładaliśmy do nich rośliny.
Na lekcjach informatyki uczniowie projektowali model wiatrowskazu, który następnie drukowany był w specjalnej drukarce trzy D, którą szkoła otrzymała w ramach projektu.
Jeżeli ty chcesz przeżyć to, co ja, ogarnij inżynierię.
W ramach projektu nauczyłam się, jak stworzyć makietę domu. Najbardziej podobało mi się tworzenie tarasu na dachu. Projekt ten zwiększył moją świadomość ekologiczną. Warto zostać inżynierem, ale nie jest to łatwa praca i trzeba dużo się uczyć.
W programie staraliśmy się pokazać, jak ważna jest kreatywność w życiu człowieka oraz uwrażliwić uczniów ekologicznie. Na lekcjach uczniowie mogli się wykazać swoją pomysłowością, wykorzystując różnorodne materiały, jak i różnorodne formy. Małą trudnością były dla nas wymagania sprzętowe, ale i to udało nam się przezwyciężyć. Dzięki temu uczniowie mogli zobaczyć magię drukarki trzy D. W projekcie najbardziej zaskoczyły nas dzieci. Ich pomysłowość, twórczość, zaangażowanie były naprawdę godne podziwu. Uczniowie bardzo chętnie brali udział w zajęciach. Świetnie sobie poradzili z budowaniem rozmaitych przyrządów przyrodniczych, jak też z wykonywaniem doświadczeń oraz świetnie się bawili na pozostałych lekcjach.
Cześć, mam na imię Julia i właśnie kończę czwartą klasę szkoły podstawowej. W ramach projektu Ogarnij Inżynierię brałam udział w wielu ciekawych lekcjach. Na przyrodzie robiliśmy ciekawe doświadczenie z wirowaniem powietrza i konstruowaliśmy termometry. A na technice budowaliśmy domy z zielonymi dachami, dzięki czemu nauczyłam się, jak bardziej mogę dbać o środowisko. Pamiętajcie, zostanie inżynierem wcale nie jest takie trudne. Pozdrawiam!